Dobra, jestem. Trochę zacząłem ruszać tutaj z mocowania. I teraz tak. Śrubkę, kurczę, tutaj próbuję odkręcić, ale coś ciężkawo idzie. I teraz tutaj trzeba tą będzie odkręcić. Jak już tą popuszczę, to w tym momencie, kurczę, ściągnę całe mocowanie razem z tym wahaczem wzdłużnym. No i będzie można sobie na uwolnionym robić. Mam nadzieję, że ta trzecia śruba też puści. Tutaj widać czy nie widać? Widać. No i wtedy, kurde, mam nadzieję, o, to jeszcze jest ważne tutaj, żeby popuścić całość i żeby tutaj zjechało to mocowanie razem z tym tutaj łącznikiem. Mam nadzieję, że się uda i zobaczymy.